Witaj w świecie słów, wyobraźni oraz barwnych historii. Słuchasz Szuflady Natchnionej, czyli podcastu w stylu powieść w odcinkach. Z tej strony Zuza, czyli kobieta skrycie natchniona. Przed tobą otwiera się moja szuflada. Jest to miejsce wypełnione po brzegi niekończącą się ilością opowieści. Oto jedna z nich. Marionetka, odcinek trzeci. Ocena. Stawiam się w strzelnicy, gdzie czekają na mnie pozostali agenci. Wszyscy jesteśmy ubrani w te same kombinezony, z wyjątkiem liter wyszytych złotą nitką obok symbolu organizacji. Wielkiej litery V zakończonej grotem strzały na końcu każdej odnogi znaku. Witaj, A, mówi zza moich pleców ambasador. Witaj, ambasadorze, odpowiadam i automatycznie usuwam się z drogi. Ustawiam się przy ostatnim wolnym stanowisku, tuż obok Elektry. Odwracam się plecami do tarczy i czekam na polecenia. Ambasador staje na środku sali, a kilka sekund później u jego boku pojawia się dyrektorka szkoleń agentów. Jest to najwyżej postawiona kobieta w organizacji. Była agentka, najbardziej znana z przeprowadzenia zamachu na szefa brytyjskiego Secret Intelligence Service, którego śmierć do dzisiaj w opinii publicznej pozostaje niewyjaśnioną zagadką. Wasza ewaluacja została podzielona na trzy etapy. Strzelectwo, walka wręcz oraz test psychologiczny, oznajmia ambasador. Po przejściu ostatniego etapu, który odbędzie się jutro w godzinach porannych, będziemy oczekiwać na was w bibliotece znajdującej się w zachodnim skrzydle głównego budynku. Dwie osoby, które wypadną najlepiej, zostaną przydzielone do zadania. Ambasador spojrzał prosto w każdą parę skierowanych na niego oczu i opuścił pomieszczenie. Jego miejsce zajęła pani dyrektor. Jakieś pytania? Mówi wojskowym tonem. Nie? Doskonale. Zaczniemy od broni krótkiej. Przygotujcie się. Odwracam się w stronę tarczy i czekam, aż zapadnia w stoliku przede mną się otworzy. Ze środka wysuwa się podium z dwoma rodzajami broni. Są to pistolet i karabin snajperski. Bez namysłu chwytam poczciwego Glocka, zakładam słuchawki, ustawiam się w pozycji i czekam na sygnał dźwiękowy rozpoczynający pierwszą rundę strzałów.
Podczas pierwszej serii strzelam szybko i precyzyjnie, tylko raz omijając numer dziesięć na rzecz dziewiątki. Wymieniam magazynek, a w tym czasie mój cel z tarczy zmienia się na cel ruchomy. Oddaję strzały do biegających hologramów w kształcie ludzi. Trzecia seria to strzał z karabinu snajperskiego do celu. Do dyspozycji mam tylko jeden pocisk, jedna szansa, żeby zabić. Moje skupienie wchodzi na najwyższe możliwe poziomy. Słyszę tylko i wyłącznie swój spokojny oddech. Zaciskam palce na spuście i gdy czuję, że hologram zaraz się obróci, strzelam, trafiając w sam środek tyłu głowy. Moje stanowisko podświetla się, sygnalizując koniec próby. Ściągam słuchawki, kładę broń na podium, które automatycznie znika we wnętrzu stolika. Prostuję się dumna ze swojego ostatniego oddanego strzału, lecz w myślach żałuję, że złapałam jedną dziewiątkę podczas pierwszej serii. Po tylu latach ćwiczeń wynik powinien być idealny. Obok mnie podświetla się pozostałe pięć stanowisk i po minach pozostałych agentów wnioskuję, że bardzo dobre strzelanie nie zapewni mi przydziału do tego zadania. Wystarczy. Agenci, zapraszam do sekcji miejskiej. Słyszę z tyłu głowy panią dyrektor. Idziemy jeden za drugim w szeregu do areny, prosto do części, która jest atrapą miasta. Przechodząc przez próg sekcji miejskiej, można odczuć zmianę w jakości powietrza. Jest ono cięższe i ma specyficzny, lekko metaliczny zapach. Wokół mnie materializują się małe sklepiki, ścieżka rowerowa, brukowana droga i kilka niskich, ale realistycznych budynków, które są zaprogramowane tak, by dostosowywać wygląd swoich wnętrz i fasady do specyfiki treningu. Tuż ponad ramieniem Elektry, idącej bezpośrednio przede mną, zauważam w oddali szklaną kulę osadzoną na krawędzi fontanny, znajdującej się w samym środku sekcji. Nie pamiętam, żeby znajdowała się tu wcześniej. Nikt z nas nie odzywa się od rozpoczęcia ewaluacji. Głęboko zakorzenione w nas posłuszeństwo i szacunek do wyższych rangą osób nie pozwala nam nawet głośno oddychać. Zbliżamy się do fontanny, a wokół niej sześć płytek marmurowych obraca się o sto osiemdziesiąt stopni, odkrywając grawer ze swojej drugiej strony. Są to wykute w kamieniu litery A, E, F, M, S oraz X, odpowiadające pierwszym literom imion nadanym nam po pomyślnym przejściu szkolenia na agenta organizacji V.
Staję bezpośrednio na literze A. Reszta rozmieszcza się wokół fontanny. Szklana kula znajduje się teraz mniej więcej dziesięć metrów ode mnie i widzę, że w środku znajduje się sześć jednakowych ciemnoniebieskich mniejszych kul. Każdy z was wylosuje zadanie, którego treść została umieszczona w środku niebieskiej kuli. Żeby ją otworzyć, należy przyłożyć palec wskazujący do jej nasady. Na wykonanie zadania będziecie mieli trzydzieści minut. Powodzenia. Dyrektor lekko się uśmiecha, odwraca do nas plecami i rusza w stronę skraju sekcji, gdzie znajduje się pomieszczenie z setkami monitorów wyświetlających nasze poczynania na żywo. Szklana kula ożywa i zaczyna przesuwać się sama po rondzie fontanny w moją stronę. Zatrzymuje się na wysokości mojej ręki i czeka. Wyciągam wybraną przez siebie kulę, ale zanim ją otworzę, patrzę, jak szklana kula przesuwa się bezszelestnie w stronę kolejnego agenta. Przykładam palec przy lekkim wgłębieniu na szczycie kuli, a ta rozpada mi się w rękach. W dłoni zostaje mi mały zwitek papieru. Otwieram go i odczytuję. Znajdź i obezwładnij agenta, odbierz mu pendrive z informacjami najwyższej wagi. Nic z tego nie rozumiem. Którego agenta? Jaki pendrive? Rozglądam się w poszukiwaniu wskazówek, czytam zadanie po raz kolejny i odczuwam jedynie mijający czas. Szklana kula niemal zatoczyła pełne koło, tylko X nie dostał jeszcze swojego zadania. Nie wiedząc, co zrobić dalej, chcę zwyczajnie oddalić się z widocznego miejsca. Próbuję zrobić krok w tył, jednak stopa nie wykonuje mojego rozkazu. Utknęłam. Widocznie jakieś pole siłowe trzyma nas w miejscu, bo nie tylko ja mam problemy z mobilnością. Kątem oka widzę, jak Elektra próbuje się ruszyć, co również kończy się fiaskiem. Kiedy X otwiera swoją kulę, kartka, którą nadal ściskam kurczowo w dłoni, zaczyna lekko wibrować. Pomiędzy wyrazami agenta i odbierz materializuje się wielka litera S. Komunikat w całości przedstawia się następująco. Znajdź i obezwładnij agenta S. Odbierz mu pendrive z informacjami najwyższej wagi. Nie powinno być to trudne zadanie, ponieważ Sylwester, specjalista od elektroniki zrekrutowany dokładnie rok po mnie, stoi na zapadni dokładnie naprzeciwko mnie, po drugiej stronie fontanny i patrzy swoimi złowrogimi, ciemnymi oczami prosto na mnie. Zaciskam kartkę w pięści i próbuję sobie przypomnieć, czy kiedykolwiek widziałam go w ferworze walki lub chociaż na treningu grupowym. Zanim jednak udaje mi się zanurkować w morzu wspomnień, płytka brukowa pod moimi stopami ustępuje i wpadam z całym impetem do przezroczystej kapsuły umieszczonej pod ziemią.
Zwykły pościg byłby zbyt prosty, prawda? Kapsuła, w której mieszczę się na styk, zamyka się nad moją głową, a płytka brukowa postanawia wrócić na swoje miejsce, odcinając mi jedyne źródło światła tuż nad głową. Co ja robię pod ziemią? Ogarnia mnie kompletna ciemność. Słyszę dźwięk odpalania mechanizmu elektrycznego, a kapsuła zabiera mnie do nieznanej lokalizacji jakimś podziemnym tunelem. Wygląda na to, że powietrze jest wpompowywane do środka mojej pułapki. Nie muszę się więc przez chwilę martwić o ilość tlenu. Moja podziemna podróż trwa około dwóch minut, kiedy kapsuła zaczyna wyraźnie zwalniać. Staję w miejscu. Kolejna płyta nad moją głową zaczyna się przesuwać i wynurzam się z powrotem na powierzchnię. Uderzam w przezroczystą ścianę z twardego plastiku. Ta jednak nie stawia żadnego oporu i wylatuję z kapsuły, lądując twardo na nieskazitelnych marmurowych płytkach. Podnoszę się z ziemi, patrząc jak kapsuła znika i słyszę gong oznaczający rozpoczęcie zadania. Mam pół godziny. Aktualnie znajduję się wewnątrz budynku, który wygląda jak bank. Kasa, kilkanaście biurek rozstawionych wzdłuż ściany, plakaty prezentujące najnowszą ofertę kredytową. Wszystko się zgadza. Wraz z dźwiękiem gongu miasto również zaroiło się od wirtualnych ludzi, grających rolę przechodni. Nie zauważam niczego szczególnego w środku budynku, więc postanawiam wyjść ostrożnie na ulicę i szukać jakiegokolwiek śladu S. Wtapiam się w tłum i ruszę w dół chodnika, starając się rozglądać bez wzbudzania podejrzeń. W oddali zauważam X siedzącego na ławce z telefonem w ręce i słuchawkami w uszach. Ciekawe, skąd wziął takie gadżety. Chcąc uniknąć niepotrzebnej konfrontacji, skręcam gwałtownie w uliczkę po prawej. Jednak zanim ujrzę krzykliwe kolory straganu z przyprawami, odczuwam cios pięścią w brzuch. To Sylwester, który jak na technicznego mózgowca ma całkiem mocne uderzenia. Opieram się o ścianę budynku i pozwalam instynktom zawładnąć moimi ruchami. Uciekając przed kolejnym spotkaniem z pięścią przeciwnika, wyprowadzam solidne kopnięcie. Wymieniamy kilka precyzyjnych ciosów. Każdy z nas potrafi zarówno bić, jak i blokować. Jednak po chwili walki, przy pierwszej lepszej okazji, przerzucam S przez plecy. Zaliczam w ten sposób zadanie. Oglądam jego grymas twarzy, ukazujący żal związany z przegraną, a nie ból fizyczny. Już mam wstać i wyciągnąć w jego stronę dłoń, gdy przed oczami staje mi treść karty z zadaniem. Pendrive. Jak mogłam o nim zapomnieć? Sylwester wykorzystuje moment zwątpienia i chwyta moje gardło w uścisk.
Ja odpowiadam uderzeniem kolanem prosto w jego nos. Przenoszę cały ciężar ciała na umięśniony tors S, co pozwala mi przeszukać jego kieszenie. W jednej z nich wyczuwam palcami mały metalowy prostokącik, który wyszarpuję siłą. Kaszlę przez chwilę. Gdzieś w tle wybrzmiewa ponownie gong, a ja w głowie mam tylko jedno. Zwycięstwo. Biorąc pod uwagę dobry wynik na strzelnicy, wykonanie zadania podczas testu walki wręcz oraz moją nieskazitelną kartotekę psychologiczną, wszystko wskazuje na to, że moja pierwsza misja specjalna stanie się faktem. Alex i jej historia powrócą w następnym odcinku. W wolnym czasie możesz zajrzeć do środka szuflady na Facebooku lub Instagramie, gdzie będą pojawiały się transkrypty odcinków podcastu oraz dodatkowe informacje. Daj znać, co sądzisz o poczynaniach agentki A, komentując jej losy online. Bez odbioru.